To moja druga wizyta w tym pięknym mieście. Po raz pierwszy byłem tutaj w kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku. Zresztą jest film na tym kanale z tego wyjazdu. Dzień warto zacząć od śniadania. To właśnie w takim lokalu określanym jako konfiteria można zjeść smaczne portugalskie śniadanie. Za sok, kawę, kanapkę i słodką bułkę zapłaciłem około siedem osiem euro w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mam wrażenie, że to w Portugalii można zjeść najsmaczniejsze śniadania. Takie lokale mają szeroki wybór różnego rodzaju wypieków, w tym dobrej jakości pieczywa. Można tu także kupić typowe dla Portugalii pastel de nata.
Witam Państwa w Portugalii. Znajduję się obecnie na Avenida dos Aliados, czyli na Alei Sojuszników. Została ona nazwana tak, aby uczcić sojusz pomiędzy Portugalią a Wielkobrytanią, który sięga aż czternastego wieku. Przez wiele stuleci <clears throat> te państwa miały ze sobą dosyć bliskie relacje. Między innymi <clears throat> przez znaczny okres czasu Wielka Brytania sprowadzała wino z Portugalii, ponieważ często miała na pieńku z Francją. Ten piękny budynek za mną to ratusz. Z kolei <clears throat> wokół znajdują się budynki w stylu Art Nouveau, czyli <clears throat> okresu z końca dziewiętnastego wieku i początku dwudziestego wieku. W górę <clears throat> plac ten został mm, zaprojektowany po pierwszej wojnie światowej. Jak widać, znaczna część obszaru za mną jest w remoncie. Plac ten jest określany jako Praca de Liberdade, czyli Plac Wolności. Historia Porto sięga odległych czasów. Miasto to zostało założone przez Fenicjan w ósmym wieku przed naszą erą jako port handlowy. <clears throat> Kilka stuleci później zostało zajęte przez Rzymian. Z kolei po Rzymianach już w naszej erze, czyli <clears throat> przypuszczalnie około piątego wieku naszej ery, <clears throat> obszar ten został zajęty przez Wizygotów. Porto też przez jakiś okres było atakiem Maurów, czyli ludności wyznania muzułmańskiego z terenu północnej Afryki. Od około jedenastego wieku Porto należało do niepodległej Portugalii.
Będąc przy tym placu, warto zwrócić uwagę na McDonalda. Ten bar szybkiej obsługi znajduje się w budynku o interesującym wnętrzu, powstałym w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym w stylu Art Deco. Do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego znajdowała się tu kawiarnia Imperial Cafe. Nazwa Imperial nawiązuje do orła znajdującego się nad wejściem. W tym czasie w Portugalii panowały rządy autorytarne na czele z Antonio Salazarem.
Wnętrze tego lokalu cechuje się witrażami w stylu Art Deco, kryształowym żyrandolem i fryzem wzdłuż sufitu, który przedstawia różne style tańca. Idąc z Praca de Liberdade czy nawet z McDonalda w kierunku dworca São Bento, można zobaczyć barokowy kościół świętego Antoniego z siedemnastego i z początku osiemnastego wieku. Został on zbudowany na miejscu poprzedniej świątyni. Uwagę przykuwa fasada kościoła, którą zdobią płytki azulejos. Warto także zajrzeć do środka, gdzie znajduje się bogato zdobiony ołtarz. Stojąc w pobliżu kościoła świętego Antoniego, warto rozejrzeć się naokoło. Na krańcach ulicy przebiegającej prostopadle do świątyni można zobaczyć dwa inne kościoły. Jeden z nich to kościół kleryków z wieżą, natomiast drugi to kościół świętego Ildefonsa. W pobliżu nie trudno zauważyć wysoki budynek z napisem, który oznacza, że tu ubierze się dobrze i po przystępnych cenach. Jest to jeden z landmarków Porto. W pobliżu znajduje się słynny dworzec São Bento. Jest on popularny dzięki płytkim azulejos zdobiącym wnętrze tego budynku. Od szesnastego wieku do końca dziewiętnastego wieku na tym miejscu znajdował się klasztor São Bento. Następnie postanowiono zbudować tu główną stację kolei dla miasta, którą oddano do użytku w roku tysiąc dziewięćset szesnastym. Obecnie główną stacją kolei dla miasta jest Porto Campanhã. Wnętrze stacji São Bento zdobi ponad dwadzieścia tysięcy płytek azulejos. Przedstawiają one sceny z historii Portugalii, a także życia jej mieszkańców. Na tej stacji można kupić specjalny bilet turystyczny, dzięki któremu można zwiedzić takie miasta jak Aveiro, Bragę, Guimarães i Marco. Jednodniowy bilet kosztuje siedem euro, natomiast trzydniowy bilet kosztuje piętnaście euro. Posiadacze PortoCard mają zniżkę. Symbolem miasta Porto, znanym między innymi z pocztówek i seriali, jest metalowy most zaprojektowany przez ucznia Gustawa Eiffla. Most ten został zbudowany w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku i nazwany na cześć króla Portugalii Ludwika pierwszego. Łączy on dwa miasta, Porto i Villa Nova de Gaia, aczkolwiek wygląda, jakby to był jeden ośrodek miejski. To drugie miasto słynie między innymi z piwnic, gdzie przechowywane jest wino Porto. Most Ludwika pierwszego składa się z dwóch poziomów. Górny przeznaczony jest dla linii metra i pieszych, natomiast dolny dla ruchu samochodowego i pieszych.
Z mostu można podziwiać panoramę Ribeiry, jednej z najstarszych dzielnic Porto. System metra w Porto przypomina sieć tramwajową i składa się z sześciu linii i osiemdziesięciu dwóch stacji. Długość linii wynosi siedemdziesiąt kilometrów. Metro w Porto funkcjonuje od szóstej rano do pierwszej w nocy. Łączy ono między innymi lotnisko z centrum miasta. Aby korzystać z metra w tym mieście, warto kupić Andante Card. Obecnie widzą Państwo panoramę starej dzielnicy z wieży katedry. Na Ribeirę składa się labirynt wąskich, brukowanych uliczek biegnących pomiędzy kolorowymi kamienicami. W przeszłości Ribeira była niebezpieczną dzielnicą. Obecnie jest pełna restauracji, barów, kawiarni, sklepów i jest jedną z głównych atrakcji Porto. Nad rzeką Douro mogą Państwo zobaczyć Praça da Ribeira, czyli Plac Ribeira. Jest to jeden z najstarszych placów miasta, sięgających historią średniowiecza. Widzą Państwo teraz główny kosciół w Porto, zlokalizowany na wzgórzu nad rzeką. Przed świątynią znajduje się plac katedralny, który stanowi świetny punkt widokowy, z którego rozpościera się przepiękny widok na całą dzielnicę Ribeirę, a także na Villa Nova de Gaia. Pośrodku placu znajduje się pręgierz, umieszczony tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, a który jest rekonstrukcją starego pręgierza, który znajdował się w tym miejscu od roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego.
W południowej pierzei placu znajduje się Pałac Biskupi, będącą dawną rezydencją biskupów Porto. Obecny wygląd Pałacu Biskupiego jest wynikiem przebudowy w stylu barokowym z roku tysiąc siedemset trzydziestego siódmego. Osoby, które widziały katedrę w Lizbonie, mogą zauważyć, iż katedra w Porto wygląda bardzo podobnie mm, do tego obiektu. Katedra posiada dwie wieże zwieńczone kopułą, ze wspaniałym rozetowym oknem pod środkowym łukiem dodanym w trzynastym wieku. Całość, mimo wielu stuleci, zachowuje wygląd obronny, a świadczą o tym blanki zwieńczające ściany budowli. Na zewnątrz świątyni można zobaczyć barokową loggię wypełnioną płytkami azulejoz z osiemnastego wieku. Prowadzą do niej majestatyczne granitowe schody. Wnętrze katedry cechuje się bogatą dekoracją, głównie w stylu barokowym. Katedra Sé w Porto po raz pierwszy została wspomniana w kronikach w roku tysiąc sto czterdziestym siódmym. W kolejnych stuleciach następowała rozbudowa najstarszej świątyni w mieście. We wnętrzu i w bryle budynku można dostrzec ślady romańskie, gotyckie, manuelińskie, barokowe, a także manierystyczne. Widzą Państwo kaplicę świętego Wincentego z pięknym granitowym sufitem. Kaplica ta została przeznaczona na biskupi Panteon. Gotyckie krużganki powstały w drugiej połowie trzynastego wieku z polecenia biskupa. Zostały one wykonane z granitu, a całość sprawia dość surowe wrażenie. Pośrodku krużganków znajduje się wykonany z kamienia niewielki krucyfiks. Zwiedzając krużganki katedry Sé w Porto, zobaczymy trzy kaplice ukazujące trzy różne przedstawienia Matki Boskiej. Podczas zwiedzania krużganków można zobaczyć biało-niebieskie panele z płytek azulejoz powstałe w osiemnastym wieku i przedstawiające sceny biblijne. Widzą teraz Państwo Praça da Batalha. Jest to mały plac miejski, którego nazwa pochodzi od bitwy, jaka miała miejsce tu pomiędzy Maurami a mieszkańcami miasta w dziesiątym wieku. W okolicach tego placu znajduje się kilka uliczek, po których warto się przejść i podziwiać starą zabudowę miasta.
Ten budynek to Mercado de Bolhão. Jest to hala targowa otwarta do użytku w roku tysiąc dziewięćset czternastym, jednak już wcześniej na tym terenie funkcjonował rynek, gdzie handlowano żywnością i kwiatami od pierwszej połowy dziewiętnastego wieku. Będąc w Porto, miałem wspaniały widok z okna hotelu na Capela das Almas, czyli kaplicę dusz. Niemal cała powierzchnia tego kościoła z zewnątrz pokryta jest niebieskimi azulejos, które przedstawiają momenty z życia świętego Franciszka z Asyżu i świętej Katarzyny. Świątynia ta powstała w osiemnastym wieku, natomiast azulejo zostały dodane w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym. Widzą teraz Państwo pozostałości murów obronnych z drugiej połowy czternastego wieku, określane jako Muralhas Fernandinas. Ich militarne znaczenie zmalało w połowie osiemnastego wieku, wtedy także zaczęto te mury rozbierać. A oto francesinha, czyli portugalski mięsny jeż. Jest to warstwowa kanapka pokryta piwnym sosem, danie typowe dla Porto.